Chyba nie zdążysz opowiedzieć o wszystkim związanym z AI.
Więc chciałbym położyć nacisk jakby przede wszystkim na wdrażanie, że to przynosi pewne problemy, które wychodzą poza to, że sobie zrobisz prototyp, czy pójdziesz na szkolenie i się czegoś tam dowiesz. No ale oczywiście, żeby też nie gadać totalnie w próżni, to będę chciał też oczywiście no, sporo czasu poświęcić faktycznie, kiedy w chmurze, kiedy nie w chmurze, ale też jakby jakie w ogóle aspekty wdrożeń AI powinny się pojawiać, o jakich rzeczach trzeba pamiętać, o zapewnieniu danych, o zapewnieniu mechanizmów ewaluacji tych modeli, no bo to nie jest tak, że robisz model i fiu, i zostaje taki na lata, tylko chcesz dostarczać dalej feedback, czy działa, czy nie działa, poprawiać skuteczność. No i oczywiście mierzyć też, mierzyć to, czy on w ogóle przynosi jakieś korzyści, no ale to też każde wdrożenie jakiegoś projektu IT, czy nawet można powiedzieć projektu, powinno <laughs> wiązać się z policzeniem magicznego ROI, Return on Investment, co nie zawsze się dzieje.
Dowiedz się więcej w środę, 2 kwietnia o 11:00. Zapisy na stronie ai-webinar.makimo.com.